Historię bombardowania Lublina rozpoczynam na ulicy Niecałej, dlatego że mój świętej pamięci dziadek opowiadał mi o tym zdarzeniu. Mieszkał, z tego co pamiętam, w tej kamienicy za mną i opowiadał mi, gdy spadły bomby na Lublin, światło przegasło, zatrzęsła się ziemia, wszyscy wybiegli na ulicę Niecałą, zobaczyli bardzo wysoki, gęsty, czarny dym i poszli na placlitewski, bo myśleli, że bomby spadły na pocztę. Jak się później okazało, bomby nie spadły na gmach Poczty Głównej, tylko na jedną z kamienic pod adresem Krakowskie Przedmieście czterdzieści osiem, która stała tam w oddali, gdzie są w tej chwili drzewa. Tam był zakład fryzjerski, w którym zginął właśnie słynny lubelski poeta Józef Czechowicz. Do tego fryzjera też chodzi mój pradziadek yy, i tam właśnie pójdziemy, zobaczymy, jak ten plac yy, wygląda w tej chwili. Kamienica pod adresem Krakowskie Przedmieście czterdzieści osiem znajdowała się w miejscu, gdzie są w tej chwili te drzewa i pomnik poety Józefa Czechowicza. Oprócz tej zniszczona również została czterdziestka ósemka, która została zastąpiona tym trzypiętrowym skrzydłem Poczty Polskiej. Jest to budynek powojenny. W tym miejscu była trzypiętrowa kamienica, bardzo ładna, a ta, w której był zakład fryzjerski i zginął poeta Józef Czechowicz, miała dwa piętra i była z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Tam spadły dwie bomby i jedna z nich po prostu niefortunnie wpadła do zakładu, rozrywając się na strzępy i zabijając w ten sposób wszystkich, którzy byli tam obecni. Jak podają świadkowie w relacjach, poetę udało się zidentyfikować po resztkach płaszcza, w którym znajdował się notatnik czy też kalendarz podpisany jego nazwiskiem. Kolejnym miejscem, które dosyć mocno oberwało, była ulica Kapucyńska i hotel Victoria, którego w tej chwili już nie ma. Był to jeden z najbardziej ekskluzywnych hoteli w mieście. Gościł tutaj między innymi prezydent Ignacy Mościcki, Józef Piłsudski i wielu znamienitych gości. Na ulicy Kapucyńskiej ucierpiał nie tylko hotel Victoria, ale również kamienica pod adresem Kapucyńska pięć, gdzie urodził się właśnie słynny lubelski poeta Józef Czechowicz, który zginął w następnej ulicy we wspomnianym wcześniej zakładzie fryzjerskim. Lecące po stronie parzystej krakowskiego przedmieścia niemieckie samoloty, zrzucając bomby, jak widzieliście, niszczyły część y, zabudowań ulicy. Tak samo te, ten obszar był też zniszczony, zbombardowany, te kamienice są powojenne. No i dzięki temu, że właśnie samoloty leciały po stronie południowej, tej parzystej, y, nie ucierpiał Kościół Świętego Ducha, który widzimy za moimi plecami, także było dużo szczęścia w tym nieszczęściu.
Bombardowania niemieckie przyniosły duże straty również w lubelskim ratuszu. To niefortunne bombardowanie z dziewiątego września było o tyle pechowe, że to był dzień wypłat i w ratuszu było bardzo dużo ludzi, głównie urzędników miejskich, i wtedy to bombardowanie zaskoczyło y, urzędników, rajców miejskich. Jedna z bomb przedarła się przez dwa stropy, wbijając się, y, przebijając się aż do parteru i bohaterski y, woźny Jan Gilas wyniósł tę bombę na zewnątrz ratusza. Był to młody człowiek i na tych oto schodach Jan Gilas, bohater lubelski, zginął, właściwie umarł na zawał serca, być może ze względu na, na stres, jaki przeżył podczas wyciągania tej bomby z ratusza. Zniszczeniu uległa również kamienica, która była po prawej stronie bramy krakowskiej. Znajdował się tam hotel centralny. No i tu brama krakowska miała szczęście, bo bomba spadła praktycznie po sąsiedzku. Nic się bramie nie stało, natomiast hotel został zrujnowany, zniszczony, została tylko ściana frontowa. No i po wojnie został rozebrany, a w jego miejscu została wybudowana kamienica taka, jaka była pod koniec lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku jeszcze, czyli odtworzono tą starszą zabudowę. Podczas działań wojennych zniszczona również została ulica Jezuicka, najbardziej ze wszystkich ulic na Starym Mieście. Być może jest to związane z legendą o kamieniu nieszczęścia. Cała południowa pierzeja ulicy Jezuickiej została zniszczona. To był tylko skromny wycinek wszystkich niemieckich bombardowań, ponieważ zniszczone zostały również ulice takie jak Szambelańska, Olejna, Bramowa. Duża część Starego Miasta dosyć mocno ucierpiała, ale na szczęście udało się to po wojnie dosyć szybko i ładnie odbudować. Ponieważ bombardowanie z dziewiątego września było już kolejne, ponieważ bombardowania były chociażby drugiego, trzeciego, czwartego września były, Urząd Miasta zleca wykonanie dokumentacji fotograficznej zniszczeń miasta z dziewiątego września, ponieważ był to najcięższy nalot. Tam było dużo ofiar cywilnych, dużo budynków cywilnych zostało niszczonych, więc z tej okazji miasto zleca wykonanie takiej dokumentacji, w której mamy pokazane zniszczenia, jakie wykonały niemieckie naloty bombowe, więc tu jest cała dokumentacja i dlatego też bombardowanie z dziewiątego września jest najbardziej znane właśnie ze względu na dokumentację fotograficzną miasta i słynne zdjęcia Edwarda Hartwiga, który to sfotografował Jana Gilasa leżącego z wyniesionym właśnie z ratusza niewybuchem. Tutaj oto właśnie na tych schodach Edward Gilas tę oto bombę wyniósł. Także pamiętajcie o tym, że to było bombardowanie nie tylko dziewiątego września, ich było zdecydowanie więcej. Bomby spadały nie tylko w Śródmieściu, ale również i na Bronowicach, na Dziesiątej, Yy, także więcej tych nalotów było, niż nam się wydaje. Jeśli filmik się podobał, to tradycyjnie proszę o łapkę w górę. Zachęcam do komentowania. Nowych widzów witam i zachęcam do subskrybowania. Będą oczywiście nowe filmy. No i oglądajcie te stare pozostałe. Miłego dnia. Cześć.